Nie wiem, czy wiesz, druga edycja, czyli ta, w której ty byłaś teraz, z której właśnie wyszłaś, e, cieszy się, chociaż w sumie nie wiem, czy to dobre słowo, ma znacznie mniejszą oglądalność niż edycja pierwsza, w której na przykład byłem ja. E, Jak myślisz, czemu tak może być?
Myślę, że widzowie byli mocno podekscytowani pierwszą edycją z racji takiej, że weszła ona jednak po wielu, wielu latach, tak? Nie było tego formatu przez ostatnie lata w, w telewizji, stąd to duże zainteresowanie. Ja sama przyznaję, że faktycznie obejrzałam wasze wejścia do domu, bo to było coś dla mnie interesującego. I myślę, że w tym momencie, kiedy powtarzamy ten format po niespełna trzech miesiącach bodajże od zakończenia poprzedniej edycji, nie jest to już taką ekscytacją, jak budziła wasza.
Bo też e, nie sposób nie usłyszeć komentarzy, że wy jako grupa jest, byliście dobrani em, dużo, dużo lepiej niż my, że tam w drugiej edycji było z- znacznie więcej ciekawych osobowości, niezwykłych charakterów, a mimo wszystko ta oglądalność jest niższa. Czy ty się zgadzasz z tym, że uczestnicy drugiej edycji są tacy bardziej oryginalni w porównaniu do uczestników pierwszej? Mam nadzieję, że nie. Ale powiedz szczerze.
Dobrze, powiem ci szczerze, no cóż, są ciekawsi.
Bo?
Bo byłam tam ja.
I tyle?
Tyle.
Ale ciebie już tam teraz nie ma.
No nie ma mnie i co to oni tam teraz będą robić?
To powiedz o tych, którzy zostali. <laughs> Czy są ciekawsi?
Powiem ci tak, e, oczywiście w waszej edycji to, to były żarty, teraz w waszej edycji były ciekawe osobowości, charakterystyczne osobowości, e, osobowości irytujące. E, ja mogę powiedzieć tak, zapamiętałam z waszej edycji. E, oczywiście zwyciężczynię programu, bo nie sposób jej było nie zauważyć. Ja akurat bardzo podziwiam jej stylizację, bardzo są, są piękne i, i to zwróciło moją uwagę faktycznie. E, zapamiętałam Igora, zapamiętałam ciebie, zapamiętałam e, tego e, górala, który wyszedł co prawda po czterech dniach bodajże, ale był niezwykle ciekawą, charakterystyczną, charyzmatyczną osobowością. I to tyle. Natomiast kto jest ciekawymi osobowościami z, z mojej edycji? Oczywiście będę nieskromna, muszę wam to zrobić. Jestem to ja, jest to e, Kamil, jest to Dawid, jest to Malwina Babi i jest to Sławina. I na tym kończą się ciekawe osobowości w tym programie.